Wytwarzanie doświadczenia.
Once wrote a novel about a storytelling contest between the gods of the Taoist heaven.
Mój przyjaciel napisał kiedyś powieść o taoistycznych bogach biorących udział w konkursie opowiadania historii.
In the course of the story, you read both about the, the gods conducting their story contest.
Powieść traktuje o przebiegu tej rywalizacji.
It was the male gods lined up against the female gods, but there were some traitors to both sides.
Bogowie są przeciwko boginiom, a zdrajcy są po obu stronach.
And you also read about the story that they make, alternating from one side then to the next.
Są w niej również zawarte historie, które wymyślała na przemian jedna i druga strona.
And the story is full of all kinds of suffering. A young woman gets sold to be a servant
Fabuła ta jest pełna opisów wszelkiego rodzaju cierpień.
to get her parents out of debt.
Młoda kobieta zostaje sprzedana jako niewolnica, co wyciąga jej rodziców z długów.
The young master of the house is a good person, but he dies off pretty quickly.
Jej nowy pan jest dobrym człowiekiem, ale dość szybko umiera. Pozostaje jednak jego zły brat.
He's got an evil brother. And all kinds of horrible things happen. There's floods, there's fires, suicide,
Wiele okropnych rzeczy dzieje się w tej historii. Są powodzie, pożary, samobójstwa, mnóstwo niesprawiedliwości.
lots of injustice. What makes for good stories?
To wszystko tworzy wspaniałą historię, ale nieszczęśliwe życie.
And then at the very end, Kuan Yin appears and tells the Taoist gods, well, now that you've told this story, now you're going to have to go down and live it.
Na samym końcu powieści pojawia się Kuan Yin, która mówi do bogów. Cóż, skoro już opowiedzieliście tę historię, będziecie musieli tam zejść i ją przeżyć.
And the last image of the, the novel is of the Taoist gods all falling out of the heavens down to earth.
Ostatnia scena w powieści przedstawia taoistycznych bogów spadających z nieba na ziemię, którą tak bardzo pogardzali.
Because Kuan Yin represents there what Buddhism did to China, brought in teaching on karma.
Kuan Yin reprezentuje w opowieści to, co buddyzm zrobił w Chinach. Przyniósł naukę o karmie.
We're creating our lives. And even when the mind seems to be simply spinning its wheels, it's not just idly spinning its wheels, it's creating new states of being, new possibilities,
Nawet gdy umysł wydaje się zwyczajnie obracać kołowrotem, nie robi tego biernie. Tworzy nowe stany istnienia, nowe możliwości. Niektóre z nich są dobre, inne niezbyt.
some of which are good, some of which are not so good. So you have to keep that principle always in mind as you're meditating.
Musisz zawsze pamiętać o tej zasadzie podczas medytacji.
You're not simply here watching what's going on innocently without any responsibility for what's going on.
Nie jesteś jedynie niewinnym obserwatorem, nieobciążonym żadną odpowiedzialnością za to, czego doświadczasz.
You're responsible from your actions in the past and your actions in the present moment.
Odpowiadasz za swoje doświadczenia z powodu przeszłych i obecnych działań.
On the one hand, this sounds a little onerous because nobody likes to take responsibility.
Z jednej strony to trochę uciążliwe, bo nikt nie lubi brać odpowiedzialności. Z drugiej jednak daje to niesamowitą siłę.
Yet on the other hand, it's empowering. If you don't like the present moment, well, you can create a new present moment because there's lots of opportunities to come.
Jeżeli nie podoba ci się chwila obecna, możesz stworzyć nową, ponieważ możliwości są tu nieskończone.
You're not just a consumer of experiences, you're also a producer.
Nie jesteśmy tylko odbiorcami doświadczeń.
We have to keep this principle in mind as we meditate, as we go through the practice.
Jesteśmy także ich wytwórcami. Musimy pamiętać o tej zasadzie podczas praktykowania.
Our training in the precepts reminds us that you shape your life by the choices you make and what you do and what you say.
Trening w utrzymywaniu wskazań przypomina nam, że nasze życie kształtujemy wyborami dotyczącymi tego, co powiedzieć i zrobić.
The training in concentration teaches us that how you approach the present moment is going to make a big difference in how the moment is experienced.
Ćwiczenie się w skupieniu uczy nas, że to, jak podchodzimy do chwili obecnej, będzie miało duże znaczenie dla tego, jak ta chwila jest doświadczana.
And you can develop skill in the way you focus on the breath, the way you adjust the breath,
Możesz rozwinąć umiejętny sposób skupiania się na oddechu, dostosowywania oddechu, rozwijania wrażliwości na to, co się dzieje w ciele.
the way you develop sensitivity to what's going on in the body. These are all things you do as a producer of experiences.
To wszystko robisz jako wytwórca doświadczeń i możesz nauczyć się robić to coraz bardziej umiejętnie, żeby stworzyć dobre samopoczucie w chwili obecnej.
And you can learn to do them more and more skillfully, to create a sense of well-being in the present moment, even when there's pain in the body, even when there are other difficult issues in life.
Nawet gdy w ciele pojawia się ból, nawet jeśli w życiu pojawiają się trudności i problemy, możesz stworzyć sobie nieruchome centrum.
You can create a still center for yourself. You don't have to be a victim of what comes in from outside.
Nie musisz być ofiarą tego, co przychodzi z zewnątrz.
You don't have to be a victim of whatever comes welling up from within the mind.
Nie musisz być ofiarą tego, co wypływa z twojego umysłu.
You have a role right here, right now, in shaping things.
Właśnie tu i teraz odgrywasz rolę w kształtowaniu swoich doświadczeń.
And as we develop more mindfulness, develop more alertness, as our powers of concentration get more and more solid,
I gdy rozwijasz większą uważność, większą czujność, gdy moc twojego skupienia staje się bardziej solidna, zyskujesz narzędzia potrzebne do tego, żeby uczynić teraźniejsze doświadczenie bardziej znośnym.
we have the tools we need to make that present experience a lot more livable. The same principle holds true as we try to develop discernment.
Ta sama zasada obowiązuje, gdy próbujemy rozwinąć wnikliwość. Często mówi się nam, że wnikliwość polega na postrzeganiu rzeczy jako nietrwałych, a ponieważ są nietrwałe, są stresujące, a ponieważ są stresujące, nie mają istoty.
We're often told that discernment consists of seeing things as inconstant, and because they're inconstant, they're stressful, and because they're stressful, they're not self. Now, if we take those teachings out of context and just put them in our normal consuming mode, what does it seem to say?
Obecnie większość ludzi na Zachodzie jest przyzwyczajona do konsumowania doświadczeń. Nie kupujemy Forda Explorera, tylko doświadczenie Ford Explorer.
It seems to say, life is short, grab as much pleasure as you can.
Jedziemy do Parku Narodowego Yosemite, żeby mieć doświadczenie parku w Yosemite. Jeśli nauki Buddy o wnikliwości wyjmiemy z kontekstu i umieścimy w naszym konsumpcyjnym świecie, co będą mówić?
And since you can't grab at things too much, then you learn how to embrace them and then let go. So whatever experience comes, no matter how short or fleeting, you embrace it, try to develop as much appreciation, get
Zdaje się, że życie jest krótkie, doświadczenia ulotne. Czerp jak najwięcej przyjemności. A ponieważ nie możesz się trzymać doświadczenia zbyt długo, zanim się zmieni, musisz spróbować je objąć, docenić i wycisnąć z niego jak najwięcej, a następnie szybko puścić, zanim zacznie się rozpadać.
the emotions long out of it. You gotta be quick to let go before it starts falling apart. But that's okay, because another experience will come along.
To wydaje się w porządku.
In other words, the teaching seems to be telling us how to be expert connoisseurs in consuming our experiences.
Przecież niebawem pojawią się kolejne doświadczenia, więc nigdy nie zabraknie ci rzeczy do przyjęcia. Innymi słowy, wydaje się, że ten przekaz nas uczy, jak być ekspertami w żywieniu się doświadczeniami.
But at the same time, it leads not to only that misunderstanding, but other misunderstandings as well. You begin to think, well, if everything is impermanent, why spend all this time to develop concentration?
Wyjęcie nauk z kontekstu prowadzi również do innych nieporozumień.
Because it's all gonna end someday anyhow.
Zaczynasz myśleć, skoro wszystko jest nietrwałe, to po co spędzać cały ten czas na próbach rozwinięcia skupienia?
Why try to develop good qualities in the mind? Because it'll all come to nothing eventually.
To wszystko i tak kiedyś się skończy. Po co próbować rozwijać dobre cechy w umyśle?
But that's taking the teachings out of context.
Ostatecznie wszystko to jest daremne.
I said last week the Buddha taught the teaching of discernment.
Czemu po prostu nie zaakceptować tego, co mamy i nie nauczyć się tym cieszyć?
He started with questions of what What's unskillful?
Ale takie właśnie myślenie wyrwało nauki z kontekstu.
What can I do that will lead to long-term happiness?
Kiedy Budda nauczał o wnikliwości, zaczął od pytań.
That's the first question you're supposed to ask in order to develop discernment.
Co jest umiejętne? Co jest nieumiejętne? Co mogę zrobić, żeby osiągnąć długotrwałe szczęście?
And you look at your normal patterns of consumption, and you begin to realize that a lot of them
To pierwszy zestaw pytań, jakie powinieneś zadać, by rozwinąć wnikliwość.
are very unskillful.
Jeśli przyjrzysz się swoim wzorcom konsumpcji, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że wiele z nich jest bardzo nieumiejętnych.
They lead to only short-term types of happiness. And you realize it's not just the consumption, but it's what you do to produce these experiences.
Prowadzą do krótkotrwałego szczęścia. Uświadomisz sobie, że to nie tylko konsumpcja, ale także to, co robisz, żeby wytworzyć doświadczenia, jest nieumiejętne.
So you want to develop the skills that will make your happiness more solid, more long-lasting, less likely to turn on you and bite you.
Odkrywasz, że działasz powodowany chciwością, złością, namiętnością, strachem, tylko po to, by uzyskać doświadczenia, których pragniesz.
This is the type of discernment that underlies practicing or development in terms of virtue and concentration.
Zatem, żeby wyjść z tego schematu, chcesz rozwinąć umiejętności, które sprawią, że twoje szczęście będzie bardziej solidne, trwałe i nie obróci się przeciwko tobie, by cię pożreć.
You refrain from the activities that would lead to instant gratification, but then long-term regret and long-term remorse.
Taki rodzaj wnikliwości leży u podstaw moralności i skupienia. Powstrzymujesz się więc od czynności, które doprowadziłyby do natychmiastowej satysfakcji, ale długotrwałego żalu, długotrwałych wyrzutów sumienia.
You develop qualities of mind that create a sense of greater well-being that doesn't have to depend on outside stimuli, that can stand up against any kind of outside situation.
Rozwijasz w umyśle cechy, które tworzą lepsze samopoczucie, niezależne od bodźców zewnętrznych. Rozwijasz umysł mogący sprostać każdej sytuacji zewnętrznej.
Once you've developed these qualities, then you take the process of, process of discernment a little bit deeper.
Kiedy już je rozwiniesz, zagłębiasz się trochę bardziej w proces wnikliwości.
Use that principle of inconstancy to ask, is there anything that's not inconstant?
Posłuż się zasadą nietrwałości w pytaniach. Czy nie ma czegoś trwałego?
Do I have to keep on producing, producing, producing for the rest of eternity?
Czy muszę nadal wytwarzać i wytwarzać przez całą wieczność?
Isn't there a type of happiness that doesn't require that?
Czy istnieje inny rodzaj szczęścia?
So you turn and look more carefully at the, the type of happiness you're creating.
Zaczynasz uważniej przyglądać się szczęściu, jakie tworzysz.
And there's also the question of who's consuming it?
Wtedy pojawia się pytanie, kto się tym żywi? Co to za konsument?
What is this consumer? What is this producer?
Co to za wytwórca?
You begin to see that the consumer is also made up of khandhas which you produced.
Zaczynasz widzieć, że konsument składa się również z khandh, które wyprodukowałeś. Ten wgląd sprawia, że cały proces wydaje się jeszcze bardziej bezcelowy.
And it's this insight that makes the whole process seem more and more futile. Why would you want to get involved in this kind
Dlaczego miałbyś chcieć angażować się w niego, tworzyć doświadczenia?
of process, even with long-term happiness?
Żeby doświadczać przyjemności?
It's
Z tego punktu widzenia nawet długotrwałe szczęście nie jest wystarczające.
still not good enough. Your powers of sensitivity have been sharpened.
Twoja wrażliwość się wyostrzyła.
Your insight into this process of production and consumption has gotten sharper as well.
Twój wgląd w proces produkcji i konsumpcji również stał się wyraźniejszy.
And when you finally reach the point where you see that it's not necessary, then you let go.
A kiedy w końcu zobaczysz, że to nie jest konieczne, odpuszczasz.
It's easy enough as a consumer to continue to enjoy things that are inconstant as long as you've
Gdybyś był wyłącznie konsumentem, łatwo by ci było nadal cieszyć się rzeczami, które są nietrwałe, o ile nauczyłeś się zwracać uwagę na sposób ich obejmowania.
learned to mind your manners and how you embrace things. But as a producer, there comes a point where you get tired of producing.
Chodzi o przytulanie bez chwytania. Ale jako wytwórca w pewnym momencie zaczynasz odczuwać zmęczenie produkcją.
You've had enough. You see that all the effort that goes into it is simply not worth it.
Masz dość.
That's the insight that lets you drop things, that lets you let go.
Widzisz, że cały wysiłek włożony w produkcję doświadczeń po prostu nie jest tego wart. Ten wgląd pozwala ci porzucić rzeczy, odpuścić.
And it's in that context that the teachings on the three Characteristics have their true meaning, play their true role.
I właśnie w tym kontekście nauki o trzech cechach istnienia nabierają prawdziwego znaczenia, zaczynają odgrywać prawdziwą rolę.
It's like the storytellers in the, in the novel.
Podobnie jak narratorzy w powieści, musimy uważać na to, co tworzymy, ponieważ będziemy musieli żyć w tym, co wykreujemy.
We have to look at what we're creating, because we're going to have to live in what we create. You keep asking yourself, is this good enough?
Ciągle zadawaj sobie pytania, czy to wystarczająco dobre, czy jestem zadowolony z tego, co tworzę, ponieważ zaprzestanie tworzenia nie jest łatwym zadaniem.
Am I satisfied with what I'm creating? Because it's not an easy test to stop creating. If it were easy, we, we wouldn't have to sit here and meditate so hard.
Gdyby to było łatwe, nie musielibyśmy siedzieć tutaj i tak intensywnie medytować.
It's difficult, and whether we like what we're creating or not, we keep on creating.
To trudne i czy podoba nam się to, co tworzymy, czy nie, kontynuujemy.
That's the problem. So as long as you're going to create, try to create as
To jest problem. Zatem tak długo, jak masz zamiar tworzyć, staraj się kreować jak najlepszy świat dla siebie i ludzi wokół.
good a world for yourself as you can, as good a world for the people around you as you can, until you've developed the qualities where you can look into this world production activity in your mind, this factory that keeps churning things out, moment by moment by moment,
Dopóki nie rozwiniesz cech, dzięki którym będziesz mógł przyjrzeć się aktywności związanej z tą produkcją światową w umyśle, przyjrzeć się tej fabryce produkującej z chwili na chwilę rzeczy i sprawdzić, czy możesz to rozłożyć na części.
and see if you can take it apart. It sounds a little scary, but then the Buddha promises that once you take these things apart, there comes a happiness that can't, that nothing that you've created can ever compare to.
Brzmi to trochę przerażająco, ale Budda obiecuje, że po tym demontażu pojawi się szczęście, z którym nic, co stworzyłeś do tej pory, nie może się równać.
It's that promise and the reality of that uncreated, unfabricated level of happiness.
Ta obietnica w połączeniu z rzeczywistością nieutworzonego, nieskalanego szczęścia sprawia, że cała praca, którą tu wykonujemy, jest warta więcej niż wszystko inne.
That's what makes all this work we're doing here more than worthwhile.
Czytał Aleksander Bromberek.